Hej, cześć i cześć, witam was już w piątym odcinku serii o nazwie Mam pojęcie co robię, tak ale nie. Za kamerą znowu Jaca, tak jak w pierwszym odcinku. Przywitaj się, Jaca. Jaca jak zwykle małomówny. No zapiszcie w komentarzach, którego bardziej, koment, którego kamerzystę bardziej wolicie, wolicie Jacę czy Aleksa. Wnioskuję to i postaram się poprawić to w przyszłych odcinkach. Dzisiaj będziemy robili qurrito. Tak, qurrito, takie jak w K F C na przykład. E, do tego będziemy potrzebowali następujące składniki, na przykład sos barbecue. Żartowałem. Ser. Sól. Sól. Sos barbecue. Następnie sól. Czyli tortilla pszenna. Następnie sól. Czyli pieprz. Czyli pieprz. Pieprz. I na samym końcu sól. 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 Tak, aktiwelka. I na końcu sól. Sól. I tutaj jak widzicie zostały nam jeszcze potrzebne będą trzy jajka, czterysta gramów kurczaka, szklanka mąki i szklanka mleka. I zobaczycie, co dalej trzeba z tym zrobić. Od tego, że wbijamy trzy jaja. Oczywiście mój kamerzysta jest tak profesjonalny, że zamiast nagrywać zrobił zdjęcie. Dlatego kontynuujemy i wbijamy nasze trzy jaja do miski. Prawda, Jaca?
Prawda.
<gasps> Odezwał się! Ej, nie, nie, to jest cud. Musicie dać, musicie teraz zostawić łapkę. Kurwa. Cicho, wytniesz to, prawda? Wytnie. I do naszych trzech jajek wlewamy szklankę mleka. Przypominam, to jest y, seria o nazwie Nie mam, mam pojęcie co robię, tak naprawdę nie. Nie bez po... Zostaw to. Do tego szklankę mąki. Spokojnie. Wiem, że masz za... Spokojnie. <laughs> Spokojnie. Ja co? Spo... Spokojnie. Do tego będzie nam potrzebna <laughs> łyżeczka, łyżeczka pieprzu. Jeśli chcecie, żeby było bardziej... Chcecie, żeby było bardziej ostrze, o, ostre, to po prostu dajcie jeszcze łyżeczkę chili. Ja nie mam chili, dlatego go nie dam, bo jestem jednak nie biedny.
Biedny.
Chciałem powiedzieć, że nie jestem w ekwipu... nie mam odpowiedniego składnika, ale no. <laughs> Łyżeczka soli. I to wszystko, taką naszą całą masę mie mieszamy do momentu jednolitej. Naszej masa ujednolici. Dokładnie jak to ma wyglądać, pokażę wam w następnym ujęciu. Bywaj mnie. Ty chyba robisz więcej owcen niż Aleksy.
No oczywiście.
<laughs> O, oczywiście. Niech ryczy z bólu ranny łoś. Ktoś tam zwierz zdrów przebiega, przebiega, prze... Biega.
Wystarczy, jak myślisz? No, czajnik tu wlep. Cały. Już, już, już się be. Esencja z czajnika została wlana. I właśnie esencja z czajnika jest... Jak bez esencji z czajnika to nie ma sensu w ogóle to, co teraz robimy. Rozumiecie?
Wygląda jak gówno.
Jak twój ryj?
Bardziej jak poprzedniego kamerzysty.
Albo to ten, bo to... <laughs> Wiesz, że... Wiesz, że cię Jaca czeka, jeśli trochę źle zmontujesz filmiki, prawda, Jaca? Na moją niekorzyść czy coś.
Dobrze, że nie mieszkam u ciebie.
Nie wiem, może jakiś następny filmik nagramy. Taki ostrawy będzie, rozumiesz, co chodzi?
Już wiecie, dlaczego zniknął kamerzysta, który podjadał rzeczy.
Okej, witam was już w kolejnym z... <laughs> kolejnej sęk... sankcji. Kolejny, kolejny...
A jakim jesteś kucharzem?
Dobrym. Dlatego naszego kurczaka tutaj robimy porcję na trzy qurrito. Dlatego sto dwadzieścia pięć gramów na jeden będzie dobry. Kroimy je na... Jak w ratatouille. Kroimy... Dobra, dawaj to lepiej. Kroimy to na cienkie paseczki. Tak, aby się zmieściły w naszej marynacie i aby nie były za duże przede wszystkim. Co? Ty? To takie paseczki długie wystarczą, jak myślisz? Czy może mniejsze dać?
Takie długie wystarczyło, nie chcę mi się tutaj stać tego nagrywać dłużej. Znaczy ten, no... Nie krój mnie.
Co ci mam nie robić?
Tego kamerzyście, który pierdalał <laughs> rzeczy.
Który, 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 no, kamerzysta nie zniknął w niespodziewanych okolicznościach, prawda?
No, nie zostało znalezione jego ciało pokrojone przez kucharza amatora.
Amatora.
Czy, że moi drodzy, to będą następne filmiki nagrywane tak jak mam pojęcie co robię, czyli przez statyw, bo tam, tam, tamtemu nic się nie stanie.
Po pierwsze, po, po, po pierwsze,
K- koniec pomocy. Zobaczcie, jaki ten, on jest punktualny. Mieliśmy nagrywać o jedenastej.
jak widzicie, jeśli, jeśli nasz odcinek wejdzie gdzieś tak, nie wiem, w październiku, to się nie dziwcie, bo zamontowanie będzie stał mój kamerzysta. Jak widzicie, nasza masa, jak nasz sos, jaki zrobiliśmy, powinien tak wyglądać. Może trochę...
Tak, tak naprawdę nie. Tak naprawdę powinien być żółty, ale...
Jest żółty!
I do tego sosu po prostu tu większe, <laughs> większe proporcje są, dlatego nie żółte.
Jak sraczka w o północy.
No i do takiej marynaty wrzucamy nasz cienko pokrojony tutaj, naszego cienko pokrojonego kurczaka. I dajemy mu tutaj e, poczekać, niech się tutaj odpocznie, bo jest zmęczony. Został pokrojony, został zmęczony, zmęczony, dlatego musimy, musi odpocząć. Po prostu ciężko ma, nie wiem, żona mu nie daje, jest bardzo zmęczony, dlatego musi odpocząć. Najlepiej w marynacie.
Dobra, skończ filozofować.
I musi odpocząć w marynacie. E, no i przez ten czas możemy zrobić, nie wiem, konia trojańskiego na przykład.
Konia.
I
Albo zwalić konia.
no i
Z góry.
jak mówiłem, te, tego sosu tyle nie musi być. Po prostu chodzi o to, żeby zamarynować, możecie po prostu trochę poczekać. I musi tak odczekać, nie wiem, z piętnaście minut najlepiej. Może więcej, może mniej. Zostaw to. Widzimy się w następnym etapie. Boję się, że będę miał jakiś pedofil zabójca, jeśli taki wąsik, taki wiesz, taki wyrośnie mi taki pedofilski.
Raczej jak kucharz Janusz zabójca.
Da, ten wąs nie jedną pizną trząsł. Pomóżcie mi, jestem samotny, nie mam dziewczyny.
Nazywasz to wąsem? Masz tam coś w ogóle?
No? Jak coś, to jestem wolny. Mieszkam w Legionowie.
Jest wolny. Nie jest za szybki, przyznaję.
<laughs> Ale to było dobre, dobre.
Jest ten, wolny na szybkość.
Wolny na szybkość jestem. Jak widzicie, nasza, nasz kurczak się już tutaj marynuje.
Albo szybki na wolno.
Pokaż kurczaka. Brawo. Nie! <laughs> Dobra, nasz kamerzysta to nagrywa i pokażę wam, jak zdjąć opakowanie. Tutorial. Macie opakowanie, kładziecie tutaj, robicie, tutaj macie opakowanie, robicie dziurkę. Robicie dziurkę tutaj na górze opakowania, przekrywacie i wyjmujecie wasze tortille. No lepiej pszenne.
Oszust nie, go, nie, nie zrobił ich sam. Nie oglądajcie go, nie, nie nauczycie się niczego.
Jakbym zrobił...
Koniec transmisji.
Potwierdzam.
Taki z niego dobry pan, a psu nawet jeść nie daje. Biedny pies sobie siedzi w ciemności.
Żyj.
Dzwońcie na policję.
<laughs> Żartuję.
Niedługo zabije mnie. Psa. Tą kuchnię.
No patrz, jaki, patrz jak się cieszy, zobacz, patrz.
Już zabił tego kurczaka.
Kurczak odpoczywa, on się tutaj marynuje, on jest w spa, on ma ciężki dzień, żona mu go rzuciła.
Nie szczekaj.
Hał, hał.
Dobrze. Round one.
Ty lepiej odłóż to, bo się pokaleczysz.
Ała.
Mówiłem.
Pobił mnie, pomóżcie mi.
Pomóżcie mi. Wyślijcie S M S treści pomoc, pomagam. Na numer e, sześć dziewięć sześć dziewięć. Cena S M S-a to jest tysiąc złotych. Polecam. Widzicie, Max jest gotowy, on już czeka na tego. Już. Jestem ciekaw, Jaca. Jestem ciekaw, jestem ciekaw jednej rzeczy. Czy ty to zmontujesz, czy ja to zmontuję? Bo znając siebie, to ten film będzie w październiku. Przypominam, dzisiaj jest dwudziestego pierwszego września.
Aż tak we mnie wierzysz? W moją szybkość?
dwudziestego pierwszego września dzisiaj jest. Jeśli, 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 nie wiem, y, odcinek o nazwie, o numerze sześć powie się przed numerem, przed odcinkiem o nazwie pięć, tam, nie wiem.
To nie, to nie zwracajcie się do mnie, tylko do producen- producenta.
Przypominam, to Jaca, Jaca dzisiaj montuje. Zobaczymy i zobaczymy jak zmontuje.
Dzisiaj? Nie obiecałem, że dzisiaj.
Jaca montuje ten odcinek dzisiejszy.
Wrobiłeś mnie w to. Nigdy tak nie chciałem.
Dobrze, to dzisiaj ja montuję.
Ukradł mnie. Nie, ja chcę.
<laughs>
<laughs> Nie zabieraj mojej pracy.
Dobra, dawaj na kolejną scenę, jak tresera.
Dobra, start.
Jak widzicie, profesjonalnie nie cięcie, nasz ser jest cały.
Profesjonalne niecięcie. Podnieś.
Trzemy go na plasterki. Może wystarczy dwieście gramów, powinna absolutnie, absol-, absolutnie wystarczyć. I go trzemy na tarce. Jak już wspominałem wiele razy, tarka jest bardzo przyjemnym, przyjemną rzeczą, przyjemnym tutaj kurczak odpoczywa i tremy na ser, po prostu myślimy o tym, co chcemy robić w przyszłości, kogo lubimy, kogo nie lubimy. Myślimy tutaj nad sensem bytu, jak Jaca.
To ładnie chyba wygląda.
Co? Ładnie wygląda?
Czekajcie. Podobne do jego skóry chyba, nie? O, kurde.
Ja makumba być tutaj wioski, przyjechać z Afryka do i przyjechać do Polski, mieszkać w waszym pięknym kraju.
Wygląda idealnie. Dobra, oszczędzę wam temu, temu tego fałszu.
Jednak z pijanymi żyć.
Uszanowanko. Przepraszam za daleką odległość, ale ostatnio jak tam byłem, to prawie oberwałem.
No chodź, dopiero, dopiero co tutaj, dopiero co tutaj no, włączyłem, no chodź, no chodź.
Przybliżę wam. Wiecie, co się przy burgerach stało?
Dobra, jak widzicie, tutaj zalewamy patelnię olejem, bo będziemy musieli tutaj smażyć. Tak, żeby najlepiej było trochę dużo tego oleju.
Ile tam?
Wystarczy absolutnie. Żeby się po prostu usmażył ładnie kurczak.
Jac orkiestra.
D, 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 d. Tak, robimy bita.
Fajne to jedzenie, nie?
Przypominam, w przyszłym odcinku będzie zupka chińska. Nie powiem z kogo. Nie powiem, czego użyję. Powiem tak. Jedna z tych rzeczy jest znajduje się w kuchni.
Pomidorowa.
Na pewno nie chodzi na czterech nogach. Nie chodzi o ciebie, Maniu.
On to ten. Idzie do innej restauracji.
Jak widzicie, nasz kurczak wypoczął w marynacie. Dlatego go od razu dajemy do mąki. W mące go obtaczamy. I dajemy na talerzyk, bo będziemy go zaraz smażyć. Tak robimy z każdym. Żaden kurczak nie może czuć się pominięty, pamiętajcie.
Oszczędzę wam tego i do zobaczenia na następnej scenie.
Jak w komunizmie. Jak, jak możecie zauważyć, te kilka naszych kurczaków zostało obtoczonych. No i dajemy im
Nie było.
już trochę za późno, za wcześnie. Dobra, dajemy im tutaj się usmażyć.
Dobrze, że tego nie wiem. Uff. Emocjonujące wrzucenie mięsa do oleju. Kurczaka.
Zamknij ryja.
Obrażanie kamerzysty, któremu się nie płaci. Za darmo robi.
I robimy, i robimy, i robimy, i robimy to samo z kolejnymi kurczakami.
Zostaje obrażany. Nawet nie umiem powiedzieć El Burrito Grande.
Qurrito Grande będzie na końcu, frajerze. Tak się.
Nie, bo teraz to powiedziałeś.
O ty kurło.
Zostałeś zmanipulowany. Dziękuję, do widzenia.
Bardzo, bardzo łagodne jest. Się dodajcie więcej chili albo pieprzu.
Pizdaniecz, a co ty?
Chcesz, to spróbuj sobie.
A ja nie mam ochoty. Najadłem się. Co na siódemkę? Ósemkę. No.
Nie, bo później jak wrzucę kolejnego kurczaka, to mi strzeli w ryj. Czy ty coś zrobiłeś?
I teraz nie wiesz, ile jest. No, ale możesz przeczytać.
Tak ja w odróżnieniu od ciebie, mój mózg zdążył się nauczyć czytać.
Kiedy? Jak nie zdałeś w gimnazjum?
Nie, już nie ma gimnazjum. W podstawówce siedzę.
No właśnie.
O tej której siedzisz?
A, w technikum. Będę mister... Jacek Hota.
Co będziesz robił?
A, różne rzeczy.
Pochwal się.
Świat zwiedzał.
Czyli?
No, świat zwiedzał.
Czyli?
Pracował w fajnej miejscówce.
Czym?
W hotelu.
A, rozumiem.
A ja przynajmniej nie skończę na budowie, o. Kamieniarz do grupy pierwszej A. Jeszcze nie.
Co?
O kurwa, o cholerka. Ludzie on kamieniami w innych rzuca. Spierdalam stąd. Jak byłem też, dlaczego nie ma Alexa, to ten. Mieliśmy dzisiaj też robić coś innego, ale tak jakby... No okazało się przypadkiem, że wyjeżdża do kogoś, nie wiadomo kogo, pewnie do swojej byłej
No.
Wilczycy.
No. Jeśli, jeśli się zastanawiacie, dlaczego się nazywa Wilczyca, to my się nie pytaliśmy.
To powiem wam, jak będą robić sushi. Ja będę nagrywał. Montował pewnie nie, bo te, to pewnie za pierwszym razem się już nudzi, nie będę i będę leniwą kurwą. Laną pizdą.
Nasz piękny zawał już trochę zarumienił się. Po prostu jak chcecie zrobić tak, zróbcie jeszcze raz po prostu tak, że dajcie naszego kurczaka w sos i w mąkę jeszcze raz, wtedy będzie po prostu większa panierka. Jak widzicie, dałem tutaj dużą wersję dla dużych osób, dużo kurczaka. Sam burnek...
Spalonego.
Twoja stara. Sam Burnejka by nie tutaj...
Ty, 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 nie blinduj mi tutaj.
Sam Burnejka by nie, tutaj nie pogardził tym. No i naszego kurczaczka dajemy na tutaj tortillę. Trzy, cztery takie kałeczki wystarczą. E, bierzemy nasz ser. Najpierw byłby to jakiś twardy, golda czy coś. Nie, najpierw tutaj golda. Najlepiej parmezan, ale cheddar, cheddar, ale cheddar jest drogi.
Parmezan.
Cheddar jest drogi. Daj to lepiej. Jest głupi, bo to pewnie to jest.
Nie, daj, daj.
No jak?
<laughs> Nie, nie wiedziałem, to jest twoja kuchnia. No. Niby silne, jednak słabe. Daj to.
Ja pierwszy. Dobra, zaufam ci.
Chyba daj to. Daj. Kurwa, daj to.
Okres.
Dajemy nasz tutaj sos barbecue.
Jestem może kaleką.
Dobry. Bierzemy nasz serek.
Cheddar.
Cheddar najlepiej.
Wypierdalaj z tym łokciem. Dobrze.
I posypujemy nasz, nasze qurrito. I teraz po prostu je składamy. Tak w pół. I dajemy je na gorące patelnie, aby trochę się posmażyło z jednej i z drugiej strony. Chodzi nam o to głównie, żeby nasz serek się
Roztopił, a ciasto zrobiło yy, gorąco.
bardziej, bardziej twarde. I tak przez jakiś czas po prostu z jednej i z drugiej strony przekładamy. No i w międzyczasie możemy przełożyć do drugiego, do składania drugich qurrito. To jak coś to kamerzysta. Jestem bardzo z tego dumny. Nasz qurrito tak wygląda. Zrobiłem tak, że po prostu złożyłem. Nie wiem, czy kamerzysta pokazał wam, czy nie, ale na pewno złożyłem je. Tak wygląda z środka. Po prostu jest ser, jest kurczak, jest sos barbecue. Sos barbecue, znaczy naszego qurrito po prostu podsmażamy na z jednej strony, jakby wiesz, op opiekamy jednej z drugiej, jednej z drugiej strony, żeby takie specjalne urządzenie być. Tak wygląda po całości. Bardzo polecam sobie zrobić samemu. Zrobiliśmy półtorej godziny. Drogie nie jest tak bardzo. Na pewno o, o, możecie zrobić tak samo jak ja.
Jeżeli kupiłeś mozzarella, to jest drogie, ale...
Jeśli po prostu zrobicie tak, że jeśli po prostu opłaca się przetestować samemu, spróbować przynajmniej. Yy, bardzo jeszcze raz polecam. Ja byłem ja, Command pięćdziesiąt dwa. To był piąty odcinek serii Mam pojęcie co robię do powiedzenia. Za kamerą był Jaca.
No, myślałem, że mnie zapomniałeś, chamie.
Qurrito to było i do widzenia. Żegnam was w kolejnych odcinkach. Jedliście e, qurrito, czy coś tam.